The eighties was a decade like no other in the world of big business.
Lata osiemdziesiąte były dekadą wyjątkową w światowym biznesie.
Markets were bullish and profits soared to an all-time high.
Rynki miały tendencję wzrostową, a zyski sięgały niebotycznych rozmiarów.
But the eighties also exposed a number of high-level company directors and parliamentarians who had rorted the system.
Ale lata osiemdziesiąte zdemaskowały również wielką liczbę dyrektorów spółek i parlamentarzystów, którzy rozmiękczyli system.
The basic standards of right and wrong were simply being ignored.
Podstawowe standardy dobra i zła zostały po prostu zlekceważone.
Today we still hear of rorts, even at the highest levels.
Także i dzisiaj słyszymy wciąż o podobnych wypadkach na najwyższych szczeblach społecznych.
What kind of effect could this be having on our young people who are about to enter the workforce?
Jakie skutki mogą one spowodować u młodych ludzi wchodzących na rynek pracy?
Recently, a group of thirty final year university students was asked a simple question.
Niedawno grupie trzydziestu studentów ostatniego roku zadano następujące pytanie.
How many of you think it will be possible to succeed in life without lying and cheating your way to the top?
Ilu z was sądzi, że osiągnięcie sukcesu w życiu jest możliwe bez kłamstw i oszustw w drodze na szczyt kariery?
Not one of those students raised their hands.
Żaden ze studentów nie podniósł ręki.
On further probing, this same group indicated that apart from the salvos, they could not name one person or institution that was deserving of their trust or respect.
W trakcie dalszych badań ta sama grupa wskazała, że poza osobą Zbawiciela nie mogą wymienić żadnej osoby ani instytucji, która zasługiwałaby na ich zaufanie i szacunek.
What an indictment on our society if our youth believe that public success must be divorced from personal integrity.
Jakież to oskarżenie naszego społeczeństwa, jeśli dzisiejsza młodzież wierzy, że publiczny sukces stoi w sprzeczności z osobistą uczciwością. W Wielkiej Brytanii trzydzieści procent wszystkich dzieci rodzi się w związkach nieformalnych, a ich liczba stale wzrasta.
In Britain, thirty percent of all babies are now born illegitimately, and the number is rising.
We wszystkich krajach rośnie liczba przestępstw i osób nadużywających narkotyki.
Increasing rates of crime and drug abuse are noticeable at every Western country. In the U S, more than one in five Americans, or fifty-six million people, are affected with sexually transmitted viral disease, and the numbers are growing.
W U S A więcej niż jedna piąta Amerykanów, czyli pięćdziesiąt sześć milionów ludzi, jest zarażonych chorobami wenerycznymi przenoszonymi drogą płciową, a ich liczba rośnie.
In some countries in Africa, one quarter to one-third of all adults in urban areas are believed to be infected with H I V.
Uważa się, że w niektórych krajach Afryki od jednej czwartej do jednej trzeciej mieszkańców miast jest zarażonych wirusem H I V. Szacuje się, że każdego roku w samych Stanach Zjednoczonych dokonuje się milion sześćset tysięcy aborcji.
Each year in the United States alone, approximately one point six million abortions are performed. Three out of four women having an abortion say a child would interfere with their work, school, or other responsibilities.
Trzy spośród czterech poddających się temu zabiegowi kobiet tłumaczy się, że dziecko będzie im przeszkadzało w pracy, w szkole lub w innych obowiązkach.
This disregard for human life is also reflected in the violence depicted in the media.
Ten brak poszanowania dla ludzkiego życia widoczny jest również w prezentowaniu przemocy w mediach.
In a landmark Two-year study, University of Michigan psychologist Leonard Aron concluded that those who consistently viewed violent fare were more likely to be aggressive when drunk, to use violence against family members, and in some cases to be convicted of violent crimes when they became adults.
Po trwających dwadzieścia dwa lata badaniach Leonard Aron, psycholog na Uniwersytecie w Michigan, stwierdził, że osoby, które stale oglądają przemoc w telewizji, częściej stają się agresywne pod wpływem alkoholu, częściej stosują przemoc w stosunku do członków rodziny, a w niektórych przypadkach zdolne są nawet do popełnienia zbrodni.
Similar studies have been done on the proliferation of explicit sex on T V and the movies.
Podobne badania prowadzone są w zakresie skutków pokazywania seksu w telewizji i w kinach.
For many today, it appears that standards have fallen to an all-time low.
Zjawisko to pokazuje, jak stale obniżają się standardy moralne w tej dziedzinie. Prawa odgrywają w naszym społeczeństwie bardzo ważną rolę.
Laws play a very important role in our society. Any society that turns its back on God and allows crime, violence and fraud to run rampant is in deep trouble.
Każde społeczeństwo, które przeciwstawia się Bogu i pozwala na zbrodnię, przemoc i oszukuje, by szybko osiągnąć wzrost, ma duże problemy.
It happened in ancient Rome, and eventually Roman society crumbled.
Działo się tak w starożytnym Rzymie i społeczeństwo rzymskie ostatecznie rozpadło się.
The Bible is rather straightforward when it says,
Stanowisko Biblii jest bardzo radykalne.
He who trusts in his own heart is a fool, but whoever walks wisely will be delivered.
Kto ufa własnemu sercu, ten jest głupi. Kto mądrze postępuje, jest bezpieczny.
and commenting on the lifestyle of the Romans, Paul says,
Komentując styl życia ówczesnych Rzymian, Paweł mówi: a ponieważ nie uważali za wskazane uznać Boga, przeto wydał ich Bóg na pastwę niecnych zmysłów, aby czynili to, co nie przystoi.
Furthermore, since they did not think it worthwhile to retain the knowledge of God, he gave them over to a depraved mind to do what ought not to be done.
sometimes people think that obeying the law is very restrictive.
Ludzie czasami uważają, że przestrzeganie prawa bardzo ich ogranicza.
Yet it's really the opposite.
Jednak w rzeczywistości jest wręcz przeciwnie.
Imagine trying to drive your car downtown if every other driver ignored the rules on the road.
Wyobraź sobie, że jedziesz autem po mieście, podczas gdy wszyscy kierowcy lekceważą zasady ruchu drogowego.
It would be extremely dangerous. But when people obey the traffic laws, they're free to be able to go about their business.
Może to być wyjątkowo niebezpieczne, ale kiedy kierowcy podporządkowują się prawom ruchu, jadą dokąd chcą.
In fact, it could be said that the only free person is the person who obeys the law.
Można powiedzieć, że w rzeczywistości wolną osobą jest jedynie ta, która przestrzega prawa.
It was here at Sinai that God gave the Ten Commandments to Moses after the exodus out of Egypt.
Zdarzyło się to tutaj, na górze Synaj, gdzie Bóg po wyjściu narodu izraelskiego z Egiptu dał Mojżeszowi dziesięć przykazań.
But the law wasn't intended to bind the Israelites back into slavery.
Jednak intencją tego prawa nie było ponowne zniewolenie ludzi, ale raczej ochrona wolności w relacjach międzyludzkich, aby zaistniała równość.
Rather, it was designed to protect freedoms, to recognize equality in human relationships.
Był to odwieczny standard sprawiedliwości.
It was an eternal standard of justice.
The first preserves God's unique identity.
Pierwsze chroni unikalnej tożsamości Boga.
There is no one like the Almighty God.
Nie istnieje nikt podobny do wszechmocnego Boga.
The second highlights the fact that if God really is as magnificent as he claims, he can never be represented adequately by an earthly image.
Drugie stawia sprawę jasno, że skoro Bóg jest tak wspaniały, nigdy nie może być przedstawiany przy pomocy ziemskiego obrazu.
The third protects God's name.
Trzecie chroni Boże imię.
The fourth protects God's time and his creative power.
Czwarte chroni Boży czas i jego stwórczą moc.
The fifth values the family unit.
Piąte podkreśla wartość rodziny.
The sixth protects the value of human life.
Szóste chroni wartość ludzkiego życia.
The seventh protects the priority of marriage relationships.
Siódme chroni kontakty małżeńskie.
The eighth protects property.
Ósme chroni własność.
The ninth protects a person's reputation.
Dziewiąte chroni dobre imię istoty ludzkiej.
And the tenth protects us from greed and dissatisfaction.
A dziesiąte chroni nas przed zazdrością i niezadowoleniem.
The laws God presented to Moses on stone represented a code of ethics which summarized his divine plan for worship and human behavior.
Prawa, które Bóg przekazał Mojżeszowi na kamiennych tablicach, przedstawiają kodeks etyczny, który reasumuje jego duchowy plan kultu i ludzkich zachowań.
You know, each one Of those Ten Commandments seems to offer a very positive lifestyle.
Każde z tych dziesięciu przykazań oferuje bardzo pozytywny styl życia.
If you read the Old Testament, um, the law is never referred to in a negative way.
Czytając Stary Testament zauważamy, że nigdy nie wypowiada się on na temat prawa w sposób negatywny.
It's, it's a, uh, an occasion for rejoicing, because where would we be without the law?
Jest ono raczej powodem do radości, bo co zrobilibyśmy bez prawa?
We'd be in a, in a moral, moral chaos. We wouldn't know right from wrong, and so the giving of the law is a, is a gift from God.
Mielibyśmy chaos moralny, nie wiedzielibyśmy, co prawe, a co nie. Tak więc przekazanie nam prawa jest darem od Boga, za który powinniśmy być Mu wdzięczni.
It's something to thank him for.
If the law offers such genuine freedom, it's no wonder Jesus said it would also be part of his kingdom.
Jeżeli prawo oferuje nam prawdziwą wolność, to nic dziwnego, że Jezus powiedział, iż będzie częścią Jego królestwa.
For assuredly I say to you, till heaven and earth pass away, one jot or one tittle will by no means pass from the law till all is fulfilled.
Bo zaprawdę powiadam wam, dopóki nie przeminie niebo i ziemia, ani jedna kreska nie przeminie z zakonu, aż wszystko to się stanie.
It's interesting to see that the word fulfill, as it's used in the Old Testament and uh, elsewhere, doesn't simply mean uh, the fulfillment of a prediction or bringing something to an end, but the word is also used to describe where you might have, say, a cup, and you fill that cup full of water, that the cup is then full.
Interesujące jest to, że słowa stanie się, które występują zarówno w Starym, jak i w Nowym Testamencie, nie oznaczają jedynie wypełnienia się przepowiedni, czy doprowadzenia czegoś do końca. Ale słowa te mogą oznaczać także na przykład wypełnienie filiżanki wodą, aż po brzeg, do pełna.
Um, and it's in that sense that Jesus is talking.
I w takim sensie używa ich Jezus.
So he's saying that he hasn't come to abolish the law, but he's come to fulfill it, to fill it full of new meaning.
Mówi, że nie przyszedł po to, aby znieść prawo, ale po to, aby je całkowicie wypełnić, nadać pełni jego nowemu znaczeniu.
For example, he says that uh, one commits adultery not only by uh, an overt act, uh, uh, an illegitimate uh, sexual act, but by lust, by lusting.
Na przykład Jezus mówi, że człowiek popełnia cudzołóstwo nie tylko poprzez sam akt współżycia z drugą osobą, ale także przez samo pożądanie.
Now, uh, that is hardly doing away with the seventh commandment.
Trudno by widzieć w tym usunięcie siódmego przykazania.
It's an intensification of it.
Jest to raczej jego zaostrzenie.
Because Jesus has promised that heaven and earth will not disappear until his return, we can safely presume that the law has value until then.
Ponieważ Jezus obiecał, że niebo i ziemia nie przeminą do Jego powrotu, możemy być pewni, że prawo także zachowuje ważność aż do tego czasu.
The Apostle James writes that the law is the standard in God's judgment.
Apostoł Jakub pisze, że prawo jest wzorcem Bożego Sądu.
For whoever shall keep the whole law, and yet stumble in one point, he is guilty of all.
Ktokolwiek bowiem zachowa cały zakon, a uchybi w jednym, stanie się winnym wszystkiego.
If I was to walk off the edge of this cliff, we know what would happen.
Wszyscy wiemy, co stanie się, jeśli skoczymy z tego urwiska.
The law of gravity may be an ancient law, but it's not about to change.
Możemy mówić, że prawo grawitacji jest starożytnym prawem, ale nie możemy go zmienić.
And yet many people regard God's law as old-fashioned and in need of change.
A jednak wielu ludzi uważa Boże prawo za staromodne i wymagające zmiany.
They live life exactly as they please.
Prowadzą życie takie, jakie sprawia im przyjemność, kradną, lecz chcą uchodzić za godnych zaufania, śpią z wieloma partnerami, ale wymagają bezwarunkowej wierności od swojego partnera.
They steal, but want to be considered trustworthy. They sleep around, but want ultimate commitment from their partner. And they abuse their health, but want to live forever.
Niszczą swoje zdrowie, lecz chcą żyć wiecznie.
On the other hand, some do all in their power to religiously obey every single commandment.
Z drugiej zaś strony są i tacy, którzy robią wszystko, co w ich mocy, aby w ramach religii przestrzegać wszystkich przykazań.
They go to church, give away large amounts of money, and do a lot of good in their community.
Chodzą do kościoła, ofiarują dużo pieniędzy i robią wiele dobrego w obrębie swojej społeczności.
The problem with this approach is that it's a bit like trying to please your mother-in-law.
Takie podejście do sprawy przypomina jednak próby zadowolenia teściowej.
No matter how hard you try, you'll never quite make the grade.
Nieważne jak się bardzo starasz, nigdy nie osiągniesz zadowalającego poziomu.
Trying to live life without the law or trying to keep the law perfectly is not realistic or satisfying, and nor is it the right way to relate to the law.
Żyć bez prawa lub próbować doskonale je zachowywać, to musimy przyznać nierealne i nie dające satysfakcji. Nie jest to też właściwe podejście do prawa.
In fact, uh, we live with a Tension between the demands of the law and uh, our failure to keep it.
Prawdą jest, że żyjemy w napięciu, jakie powstaje pomiędzy tym, czego prawo od nas wymaga, a naszymi możliwościami zachowania go.
Yes, when we look at the law and then we look at ourselves, the law is somewhat like a mirror.
Gdy popatrzymy na prawo i na siebie, stwierdzamy, że prawo jest jakby lustrem.
And by looking at the law, I see my true condition, but I don't see the answer to my true condition.
Patrząc w nie, widzimy, jaki jest nasz stan.
That has to lie beyond the law.
Nie widzimy w nim jednak rady, co z tym stanem mamy uczynić.
But that does not demolish the importance of the law.
To znajduje się poza prawem. Ale to nie obala znaczenia prawa.
We will always need it, but we will never be saved by it.
Będzie nam ono zawsze potrzebne, lecz nigdy nas nie zbawi.
What then? Shall we sin because we are not under law, but under grace?
Cóż wtedy? Czy mamy grzeszyć dlatego, że nie jesteśmy pod zakonem, lecz pod łaską?
By no means.
Przenigdy.
God knew that humans could never attain his standard of right living, so he gave it to us as a gift.
Bóg wiedział, że ludzkość nigdy nie zdoła osiągnąć jego wzorca życia, dlatego dał nam pewien dar.
No, we don't deserve it, yet it is a gift.
Nie, nie zasłużyliśmy na to, jest to dar.
Anybody can have it who accepts the gift, and anyone can have the accompanying hope for the future.
Każdy, kto go zaakceptuje, może go otrzymać i mieć nadzieję na przyszłość.
The law doesn't save us, that's not its purpose.
Prawo nie zbawia nas, to nie jest jego celem.
But when a person is saved, they want to obey because they realize Jesus has given them these commandments to help them live happy lives.
Ale kiedy człowiek jest zbawiony, chce być posłuszny, ponieważ uświadamia sobie, że Jezus dał przykazania, aby dopomóc nam żyć szczęśliwie.
Someone once asked Billy Graham, which of the Ten Commandments still apply to us today?
Ktoś zapytał kiedyś Billa Grahama, które z dziesięciu przykazań nadal ma zastosowanie w naszym życiu.
Here's what he said.
The Ten Commandments are never out of date.
Oto co powiedział. Dziesięć przykazań nigdy nie straci swojej aktualności.
They express the unchanging will of God for our lives, regardless of changes in human society.
Wyrażają one niezmienną wolę Boga względem naszego życia, bez względu na zmiany w społeczeństwie.
If you look at them closely, you'll see that the first four commandments deal with our relationship with God.
Jeśli przyjrzysz się im bliżej, zobaczysz, że pierwsze cztery przykazania dotyczą naszych kontaktów z Bogiem, zaś pozostałe dotyczą naszych
The other commandments deal with our relationship to other people.
A wise answer, don't you think?
kontaktów z ludźmi. Mądra odpowiedź, prawda?
But just what is the biblical meaning of law?
Lecz jakie jest biblijne znaczenie prawa? Czy to słowo zawsze odnosi się do dziesięciu przykazań?
Does the word always refer to the Ten Commandments?
There are some times in the New Testament where law is used in the context of the Ten Commandments.
W Nowym Testamencie słowo prawo odnosi się w niektórych przypadkach do dziesięciorga przykazań, ale są fragmenty Nowego Testamentu, gdzie słowo prawo odnosi się do pewnych przepisów danych Żydom, na przykład niektórych zarządzeń kapłańskich.
There are times in the New Testament when law is used in the context of certain regulations of the Jews, uh, some of the, um, some of the Levitical regulations, for example.
The New Testament clearly states that one law is not to be kept.
Nowy Testament jasno stwierdza, że jedno z tych praw nie musi być zachowywane.
By abolishing in his flesh the law with its commandments and regulations, his purpose was to create in himself one new man out of the two, thus making peace.
On zniósł w ciele swoim zakon przykazań i przepisów, aby czyniąc pokój, stworzyć w sobie samym z dwóch jednego nowego człowieka.
We need to be careful in understanding the distinct types of law referred to in the Bible.
Musimy być uważni w rozróżnianiu rodzajów prawa znajdujących się w Biblii.
It's easy to become confused when we read statements that talk about the abolition of the law and then try to apply them to the eternal moral law.
Łatwo jest bowiem się pomylić, kiedy czytamy stwierdzenia o zniesieniu prawa i następnie próbujemy zastosować je do odwiecznego prawa moralnego.
Fortunately, there is a clear distinction between the Jewish ritual law and the Ten Commandments.
Na szczęście jest jasne rozróżnienie między żydowskim prawem rytualnym a dziesięcioma przykazaniami.
He declared to you his covenant, the Ten Commandments, which he commanded you to follow, and then wrote them on two stone tablets.
I oznajmił wam swoje przymierze, które nakazał wam zachowywać, dziesięć słów, które wypisał na dwóch kamiennych tablicach.
The Ten Commandments were spoken by God and written on tables of stone.
Te dziesięć przykazań zostało wypowiedzianych przez Boga i zapisanych na tablicach z kamienia, ale były też inne prawa, których Mojżeszowi polecono nauczyć Izraela.
But there were other laws that Moses was instructed to teach Israel. Moses later
Później Mojżesz powiedział nam, że te prawa zostały zapisane w księdze.
Tells us that these laws were written in a book. These extra laws were placed beside the Ark of the Covenant.
Te dodatkowe prawa zostały umieszczone obok Arki Przymierza, natomiast dziesięć przykazań przechowywano w jej wnętrzu.
However, the Ten Commandments were kept inside it. The Lord wrote on these tablets what he had written before, the Ten Commandments he had proclaimed to you on the mountain, out of the fire, on the day of the assembly.
I napisał Pan na tablicach takim pismem, jak poprzednio, dziesięć słów, które wypowiedział do was na górze spośród ognia w dniu zgromadzenia.
And the Lord gave them to me.
I wręczył mi je Pan, a obróciwszy się, zstąpiłem z góry i włożyłem tablice do skrzyni, którą sporządziłem, i były tam, jak mi rozkazał Pan.
Then I came back down the mountain and put the tablets in the ark I had made, as the Lord commanded me, and they are there now. A number of differences exist between the Ten Commandments and the other laws of Moses.
Jest wiele różnic pomiędzy dziesięcioma przykazaniami a prawami danymi przez Mojżesza.
The Ten Commandments are eternal, whereas Moses' law stopped at Jesus' death when he caused sacrifices to finish.
Przykazania są wieczne, podczas gdy prawa Mojżesza straciły swą ważność wraz ze śmiercią Jezusa, gdy minął czas składania ofiar.
The Ten Commandments are a summary of all moral duties to God and to other humans.
Przykazania są podsumowaniem moralnych obowiązków człowieka wobec Boga i innych ludzi.
The laws of Moses show how sins were forgiven under the Old Covenant.
Natomiast prawa Mojżesza pokazywały, jak przebaczano grzechy na bazie Starego Przymierza.
All Christians should obey the Ten Commandments, but we don't need to keep the law of ceremonies.
Wszyscy chrześcijanie powinni przestrzegać dziesięciu przykazań, ale nie musimy zachowywać prawa ceremonialnego.
Jerry Bridges, a prominent Christian writer, says, In the same manner, Paul did not call for freedom in an absolute sense, but freedom from the bondage of the Jewish law system, which was abolished by Christ in his death.
Jerry Bridges, znany chrześcijański pisarz, mówi: w tym samym znaczeniu Paweł nie nawołuje do wolności w jej absolutnym sensie, ale do wolności od niewoli żydowskiego systemu prawnego, który został zniesiony przez Chrystusa w jego śmierci.
Christian denominations clearly teach that there is a difference between the moral law, or the Ten Commandments, and the law of Moses.
Wyznania chrześcijańskie wyraźnie nauczają, że istnieje różnica pomiędzy prawem moralnym, czyli dziesięcioma przykazaniami, a prawami Mojżesza.
Confusion has occurred not only between the laws of Moses and the Ten Commandments, but also regarding the Sabbaths.
Zamieszanie pojawiło się nie tylko w kwestii praw Mojżesza i dziesięciu przykazań, ale także w związku z sabatami.
In the Ten Commandments, the fourth commandment says, the seventh day of every week is the Sabbath in which people rest and remember the Creator.
W dziesięciu przykazaniach czwarte mówi o siódmym dniu każdego tygodnia, w którym ludzie odpoczywają i pamiętają o Stworzycielu.
That's Exodus twenty, eight to eleven.
Jest to zawarte w Księdze Eksodus w dwudziestym rozdziale.
However, the various feasts and religious holy days in Moses' law were also called Sabbaths.
Jednakże przeróżne uroczystości i religijne święta w prawie Mojżesza były także nazywane sabatami.
In the Old Testament, these Sabbaths were in addition to the weekly day of rest.
W Starym Testamencie te sabaty były dodatkiem do siódmego dnia odpoczynku.
In Leviticus twenty-three, apart from the seventh day Sabbath, the annual feasts of Passover, first fruits, trumpets, Day of Atonement, and Tabernacles are all called Sabbaths, although celebrated but once a year.
W dwudziestym trzecim rozdziale Księgi Kapłańskiej oprócz sabatu siódmego dnia tygodnia coroczne uroczystości związane ze świętem Paschy, pierwszymi zbiorami, świętem trąbek, Dniem Pojednania i świętem namiotów nazywane są także sabatami, chociaż są obchodzone tylko raz w roku.
These are the Lord's appointed feasts, which you are to proclaim as sacred assemblies for bringing offerings made to the Lord by fire, the burnt offerings and grain offerings, sacrifices and drink offerings required for each day.
To są święta Pana, które obwołacie jako święte zgromadzenia, aby składać Panu ogniowe ofiary, całopalne, z pokarmów, rzeźne i z płynów, każdą w swój dzień, niezależnie od sabatów Pana, niezależnie od waszych darów i niezależnie od wszystkich waszych ślubów i niezależnie od wszystkich waszych dobrowolnych ofiar, jakie będziecie składali Panu.
These offerings are in addition to those for the Lord's Sabbaths, and in addition to your gifts and whatever you have vowed, and all the freewill offerings you give to the Lord. There is one clear distinction between the weekly Sabbath and the ceremonial feast Sabbath.
Istnieje jednak wyraźna różnica pomiędzy cotygodniowym sabatem i sabatami ceremonialnymi, świątecznymi.
The weekly Sabbath is part of the Ten Commandments. The annual ceremonial Sabbaths were not.
Cotygodniowy sabat jest częścią dziesięciu przykazań, a coroczne sabaty ceremonialne nie.
The weekly Sabbath originated at the creation of the world.
Cotygodniowy sabat pochodzi od stworzenia świata.
It was the rest day after God's creative work.
Był to dzień odpoczynku po Bożym dziele stworzenia.
It is the last day of our seven-day week.
Jest to ostatni dzień siedmiodniowego tygodnia.
When God reminded the Israelites of the seven-day rest day in the Ten Commandments, the reason given for keeping it holy was that it came from creation.
Kiedy Bóg przypomniał Izraelitom o dziesięciu przykazaniach i o siódmym dniu odpoczynku, przyczynę święcenia tego dnia uzasadnił upamiętnieniem dzieła stworzenia.
Remember the Sabbath day by keeping it
Pamiętaj o dniu sabatu, aby go święcić.
Six days you shall labor and do all your work, but the seventh day is a Sabbath to the Lord your God.
Sześć dni będziesz pracował i wykonywał wszelką swoją pracę, ale siódmego dnia jest sabat Pana Boga twego.
On it you shall not do any work, neither you, nor your son or daughter, nor your manservant or maidservant, nor your animals, nor the alien within your gates.
Nie będziesz wykonywał żadnej pracy, ani ty, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój sługa, ani twoja służebnica, ani twoje bydło, ani obcy przybysz, który mieszka w twoich bramach.
For in six days the Lord made the heavens and the earth, the sea and all that is in them.
Gdyż w sześciu dniach uczynił Pan niebo i ziemię, morze i wszystko, co w nich jest, a siódmego dnia odpoczął.
But he rested on the seventh day. Therefore the Lord blessed the Sabbath day and made it holy.
Dlatego Pan pobłogosławił dzień sabatu i poświęcił go.
The seventh day rest day clearly existed before the Ten Commandments and law of Moses were given on Mount Sinai.
Siódmy dzień odpoczynku na pewno istniał przed dziesięcioma przykazaniami i prawami Mojżesza.
People today keep the seventh day Sabbath because they acknowledge God as Creator, the giver of rest and sovereign Lord.
Święcąc sabat, chrześcijanie uznają Boga jako Stworzyciela, dawcę odpoczynku i najwyższego Pana.
Some people quote the New Testament to say the seventh day Sabbath is no longer part of the law.
Jednakże niektórzy ludzie cytują Nowy Testament, aby uzasadnić, że sabat siódmego dnia nie jest już częścią prawa.
Therefore do not let anyone judge you by what you eat or drink, or with regard to a religious festival, a new moon celebration, or a Sabbath day.
Niechże was wtedy nikt nie sądzi z powodu pokarmu i napoju, albo z powodu święta lub nowiu księżyca, bądź sabatu.
These are a shadow of the things that were to come.
Wszystko to są tylko cienie rzeczy przyszłych.
The reality, however, is found in Christ.
Rzeczywistością natomiast jest Chrystus.
Paul is saying that the written code, along with its regulations, was nailed to the cross.
Paweł mówi, że pisany kodeks razem z jego regulacjami został przybity do krzyża.
In other words, the law of Moses is no longer applicable and has been done away with.
Innymi słowy, prawo Mojżesza nie jest już aktualne, gdyż zostało wypełnione.
Apparently, after Paul brought this church into being, there were people who came into it and said, look, this message of Christ alone, it's, it's not enough.
Wkrótce po założeniu przez apostoła Pawła zboru w Kolosach pojawili się ludzie, którzy przyszli do niego i powiedzieli: słuchaj, poselstwo o samym Chrystusie nie wystarcza, musimy coś jeszcze czynić.
We've got to do certain things. And they had a package of things that you have to do.
Mieli cały zestaw rzeczy, które należy wykonywać.
Part of the package was Jewish.
Część z nich pochodziła od Żydów.
It included certain foods and drinks, uh, and drink offerings that had to do with the Old Testament, festivals, new moons, Sabbaths, and so on.
Obejmowały one pewne ofiary z pokarmów i napojów, także takie, które były składane w czasach Starego Testamentu, święta, nowie księżyca, sabaty i tym podobne.
Part of it comes from the realm of asceticism, the Gentile world. Don't handle this, don't taste that, don't touch that, and so forth and so on.
Inna część pochodziła z rzymskiej mentalności, ze świata pogańskiego.
It was an amalgam of all kinds of things.
Nie bierz tego, nie próbuj tego, nie dotykaj tego i tym podobne.
What Paul does is to say, let's, let's cancel all that out.
Była to mieszanina wszelkiego rodzaju zaleceń.
Not per se as such, but let's cancel it out as that which achieves salvation for you in addition to your acceptance of Christ.
Ale apostoł Paweł mówi, przekreślmy to wszystko. Nie dlatego, że to nie ma sensu, ale wyeliminujmy to jako środki służące do uzyskania zbawienia poza przyjęciem Chrystusa.
The laws that were done away with were the eating, drinking, and religious feast laws.
Prawa, które zostały usunięte, dotyczyły świąt religijnych związanych z pokarmami i napojami.
How many new moons or religious festivals are contained in the Ten Commandments?
Ale ile nowiów lub świąt religijnych zawiera dziesięć przykazań?
None whatsoever.
Ani jednego.
But the law of Moses was full of them.
Jednak prawo Mojżesza było nimi wypełnione.
They are no longer applicable now.
Dłużej już nie mają zastosowania.
They were a shadow that pointed to the reality of Jesus as our Saviour and Lord.
Były bowiem cieniem, który wskazywał na Jezusa jako Zbawiciela i Pana.
That raises a question.
I teraz pojawia się pytanie, czy może to dotyczyć także sabatu siódmego dnia tygodnia?
Could the seventh-day Sabbath be included in that? The Sabbath day mentioned here refers to the annual feasts of the law of Moses.
Dzień sabatu omawiany tutaj odnosi się do corocznych świąt z prawa Mojżesza.
Christians today do not observe the yearly Sabbaths, but can observe the seventh-day rest day.
Dzisiaj chrześcijanie nie przestrzegają corocznych sabatów, ale mogą przestrzegać siódmego dnia odpoczynku.
But it took early New Testament Christians a while to adapt to such changes.
Wczesnym chrześcijanom zabrało trochę czasu, zanim przyzwyczaili się do takich zmian.
Many believed in Jesus' death and resurrection, but still observed the annual feasts and other laws like circumcision.
Wielu wierzyło w śmierć Jezusa i Jego zmartwychwstanie, ale nadal przestrzegali corocznych świąt i innych praw, takich jak na przykład obrzezanie.
You see, old habits die hard.
Some things naturally passed away, being shadow and so on.
Niektóre rzeczy przeminęły w naturalny sposób jako symbole, inne pozostały, a jeszcze inne były błędnie wykorzystywane.
Some things remained, but some things were misused. I think the Sabbath was one of them.
Jak sądzę, sabat był jedną z nich.
Now by this we know that we know him, if we keep his commandments.
A z tego wiemy, że Go znamy, jeśli przykazania Jego zachowujemy.
When people come to Jesus, they want to be obedient.
Kiedy ludzie przychodzą do Jezusa, chcą być Mu posłuszni.
It's a perfectly natural reaction.
Jest to zupełnie naturalna reakcja.
Psalm eighteen forty-four says,
Psalm osiemnasty, wiersz czterdziesty piąty mówi: są mi posłuszni na pierwsze wezwanie.
As soon as they hear of me, they shall obey me.
the Christian life is like a happy marriage.
Chrześcijańskie życie jest jak szczęśliwe małżeństwo.
When you're in love, you want to please your partner.
Kiedy jesteś zakochany, chcesz zadowolić swojego partnera.
It comes rather naturally.
Przychodzi to w sposób naturalny.
You know, when we come to Jesus, we give him our all and we receive his all.
Gdy przychodzimy do Jezusa, dajemy Jemu całych siebie i otrzymujemy Jego całego.
We give him our sinful heart and we receive his righteousness.
Dajemy Jemu nasze pełne grzechów serce, a otrzymujemy Jego sprawiedliwość.
We give him a weak will and we receive his power.
Oddajemy swoją słabą wolę, a otrzymujemy moc.
We give up our sins and he gives us the Holy Spirit so we can be obedient.
Oddajemy nasze grzechy, a On daje nam Ducha Świętego, tak więc możemy być posłuszni.
To as many as received him, to them gave he the right or power to become children of God, even to those who believe on his name.
Tym zaś, którzy Go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego.
As we receive Jesus, he then causes us to be born again.
Gdy przyjmujemy Jezusa, On powoduje, że rodzimy się na nowo. To nie są zwyczajne narodziny, ale nadnaturalne, podczas których otrzymujemy prawo stania się Jego dziećmi i przyłączenia się do Bożej rodziny.
This is not any ordinary birth, but a supernatural one, where we receive the right to become his children and join God's family. By God's grace, you can obey God's law from now on.
Przez Bożą łaskę możesz stać się posłuszny Bożemu prawu już teraz.
You can say to Jesus, thank you for saving me by grace.
Możesz powiedzieć do Jezusa: dziękuję za zbawienie mnie przez łaskę, dziękuję za wybaczenie, za przyjęcie mnie takim, jakim jestem.
Thank you for forgiveness, for accepting me just as I am. Even though there have been areas in my life that have not been in harmony with your will, you have accepted and forgiven me.
Nawet jeśli znajdują się w moim życiu obszary niezgodne z Twoją wolą, Ty zaakceptowałeś mnie i wybaczyłeś mi.
I want to follow you as you teach me what you want me to do.
Chcę iść za Tobą, a Ty nauczaj mnie wszystkiego, co chcesz, abym czynił.
Jesus said, if you love me, keep my commandments.
Jezus powiedział: jeśli mnie miłujecie, przykazań moich przestrzegać będziecie. Opracowanie wersji polskiej Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego Głos Nadziei. Czytał Marek Smalec. Życie potrafi być bardzo ciężkie.
Life can be pretty tough. You're worrying about money and all the usual things that people worry about.
Troszczysz się o pieniądze i te wszystkie codzienne sprawy, które absorbują ludzi.
Plus, you hear people saying that you are supposed to follow God and love your enemies.
I nagle słyszysz, jak ludzie mówią, że powinieneś iść drogą Bożą i miłować nieprzyjaciół.
Now, wouldn't that be a miracle?
To dopiero wymaga cudu, ale wtedy przypominasz sobie, że Bóg jest specjalistą od cudów.
Then you remember that God is in the miracle business. Well, one of Jesus' disciples, Peter,
Jeden z uczniów Jezusa, Piotr, Pewnej nocy na Jeziorze Galilejskim zobaczył Jezusa idącego po wodzie.
One night on Lake Galilee, saw Jesus walking on the water. And Jesus invited Peter to do the same.
Jezus zaprosił Piotra, aby zrobił to samo i Piotr zdecydował się spróbować.
Peter gave it a try. Now you've got to give Peter an A for faith.
Musisz jednak przyznać, że Piotr posiadał oko wiary.
He trusted what Jesus said, even though it seemed absurd, like we need to do in our life.
Zaufał słowom Jezusa, mimo że brzmiały one absurdalnie. Tak też musimy uczynić w naszym życiu.
The message for us?
Prawda bowiem jest taka, gdy Bóg mówi, ja powinienem uwierzyć i tak uczynić, jak On tego chce.
If God says it, I should believe and do it. For example, God gives us a command like, remember the weekly rest day on Saturday.
Na przykład Bóg daje nam przykazanie, abyśmy pamiętali o cotygodniowym dniu odpoczynku w sobotę.
Now, we can quibble, does it really matter what day I keep?
Możemy teraz zastanawiać się, czy to ma jakieś znaczenie, który dzień święcę.
Well, it must, or God wouldn't have stated it so clearly.
Ależ ma, bo Bóg w przeciwnym razie nie powiedziałby tego tak wyraźnie.
The seventh day is the Sabbath of the Lord your God.
Siódmy dzień to sabat Pana Boga Twego.
We are to worship God how He says.
Mamy czcić Boga w sposób, w jaki On sobie życzy.
Now, you may say, but what about my business or my sporting career?
Możesz teraz powiedzieć, a co z moim biznesem? Co z moją karierą sportową? Moja odpowiedź brzmi, słuchaj Boga i pozwól, że to On pomartwi się o twój biznes.
My response is, follow God and let Him worry about your business.
Jezus mówi, szukajcie najpierw Boga i tego, czego wymaga Jego królestwo, a wszystko pozostałe zostanie wam dane.
Jesus says, first seek God and what His kingdom requires, and everything will be given to you.
Znam ludzi, którzy musieli podjąć trudne decyzje, aby zachować Boży Dzień Odpoczynku.
You know, I've known people who've had to make some tough stands for God's appointed rest day.
Powiedzieli do swoich przełożonych, nie mogę dłużej pracować w sobotę.
They tell their boss, I can no longer work Saturday.
Niektórzy z szefów nabierają jeszcze większego szacunku dla ludzi, którzy mają takie niezłomne zasady.
Now, some bosses have even more respect for people with such strong principles, though they may put them under pressure at first to see if they're really genuine.
Najpierw jednak poddają ich próbie, aby przekonać się o ich szczerości. Inni szefowie nawet zwalniają swoich pracowników.
Some even fire their employees.
Widziałem to, ale widziałem także, jak te same osoby, kierując się wiarą, znajdowały lepszą pracę.
I've seen that. But I've also seen those same people go out with faith and get better jobs.
Nigdy nie widziałem jeszcze nikogo, kto byłby zrujnowany finansowo z powodu takiej decyzji.
I have never seen anyone financially ruined by that decision, not in the long term.
Jeśli nawet, to nie na długo.
I've even seen people personally benefit long term in so many other ways.
Widziałem raczej ludzi, którzy odbierali wielkie dobrodziejstwa i to pod wieloma względami. Ze względu na dobrodziejstwa, jakich możesz doświadczyć, zapraszam cię do podjęcia decyzji życia w harmonii z Bożymi przykazaniami.
Because of the benefits that you will enjoy in spite of the risks, I'm asking you to decide to live in harmony with God's commandments.
Może to trochę przerażać, tak jak Piotra przerażało wyjście z łodzi, ale Bóg wesprze twoją decyzję.
And you can expect God's very special blessing. It might be a bit scary, like Peter stepping out of the boat, but God will support your decision.
Czy mogę zasugerować ci, abyś zaplanował udział w najbliższą sobotę w Bożym nabożeństwie w Kościele?
May I suggest that you plan to worship God at church this Saturday?
Będzie to wspaniałym doświadczeniem. Życzę ci wszystkiego, co najlepsze w podejmowaniu tak ważnej decyzji i już oczekuję kolejnego spotkania w następnym programie.
It'll be a wonderful experience. Well, all the best in this important decision, and I'm looking forward to seeing you as the search continues.